Ona rozmawia w Radiu PiN w sobotnie popołudnie. Tym razem nie rozmawiam z mężczyzną, tylko z jedną z najseksowniejszych kobiet na świecie. Robię absolutny wyjątek dla niej, ale ona jak najbardziej na to zasługuje. Jest tylko taka jedna Polka na świecie, która swoją urodą i seksapilem podbiła właściwie cały świat. Zakochała się w niej Ameryka, no a teraz Polska. Modelka, aktorka, obrończyni praw zwierząt. Jej oczy są hypnotizing, a ona sama shining like a star. Tylko u nas Joanna Krupa. Witaj.
Ale jesteś kochana, uwielbiam cię! <laughs>
Bardzo dużo osiągnęłaś w Stanach Zjednoczonych i na świecie. Powiedz, kiedy zorientowałaś się, że Joanna Krupa jest dobrym biznesem?
Przez długi, długi czas myślałam, że jestem dobrym biznesem, wierzyłam w sobie, ale jakoś inni tak samo nie widzieli tego. Ja chodziłam po agencjach, próbowałam i to było dopiero, jak poznałam menadżerkę, gdzie widziała coś we mnie i od tej pory wiem, że jestem biznesmenką, bo ja nie tylko, że jestem modelką, też jestem w telewizji, też mam produkty i ja myślę, że jak poznaję ludzi, jak idę na spotkania, to ludzie lubią mnie, powiedzą, że jestem normalnym człowiekiem, normalnie rozmawiam z nimi, o wszystkim można porozmawiać i nie jestem
Czujesz uprzedzenie wobec twojej osoby? Czujesz, że traktują ciebie na początku inaczej?
Myślę tak, że często jest tak, że ludzie, co mnie jeszcze nie poznali, nie wiedzą, co mogą like expect about me. Myślą, że może nie wiedzą, co oczekiwać, że jejku, czy ona jest taka, myśli, że nie wiadomo, jaka jest wielka gwiazda, czy będzie zarozumiała, czy będzie miała listę rzeczy, co trzeba mieć, zanim zacznie jakąś pracę.
Oczekiwać od ciebie.
I ja myślę, że jak ludzie mnie poznają, to bardzo są w szoku, że jestem normalna. Jestem normalna dziewczyna, że jestem professional, że 110% zawsze daję do każdej pracy, co ja się zapiszę. Tak, mam momenty, gdzie może jestem zmęczona, ale dalej nad tym pracuję. Nie jestem perfection, gdzie na przykład mam dzień, gdzie ktoś próbuje mi zrobić krzywdę, czy ktoś się ze mną pokłóci, to tak, jestem otwarta, mówię to, co myślę, to, co jest na mojej głowie, ale jak chodzi o pracę, o businesswoman, to wszystko robię, żeby było jak najlepiej.
W jaki sposób planowałaś swoją karierę?
Zawsze chciałam być przed kamerą, ale dopiero jak poznałam mojego menadżera, dopiero ona tak zdecydowała, jak możemy to wszystko zacząć, dlatego że ja nie jestem wysoka, tak jak high fashion model, to nie mogłam wyjechać do Nowego Jorku, mieszkałam w Los Angeles, agencje albo mi mówiły, że jesteś za niska, jesteś za ładna, za brzydka, za sexy, za gruba. Zawsze coś było i 99,9% mówiło, że niestety nic ze mną nie będą mogli zrobić.
A w twojej głowie był cały czas plan, żeby osiągnąć...
Cały czas był plan i cały czas mówię, no nie wiem, może nie mam tego, co myślę, ale wiem, że mam to marzenie. Ja myślę, że byłam urodzona, żeby coś robić w tym biznesie. I no i ta menadżerka mówiła, że jesteś takim special człowiekiem i musimy znaleźć miejsce.
Jak myślisz, co ona rozumiała, mówiąc przez to, że jesteś special?
Nie wiem, coś widziała chyba w moich zdjęciach. Po pierwszy raz, jak ją poznałam, to ona po pierwsze się pytała, gdzie jest reszta Joanny, bo na zdjęciach wychodzę o dużo wyższa niż jestem. To myślę, że jej się spodobała moja uroda albo moje oczy, nie wiem, co jej się w niej spodobało, może osobowość, że chciała walczyć i robić to, co może.
Ale wiesz, w Stanach, w Los Angeles jest przecież tysiące dziewczyn, które chcą zrobić karierę. Co zrobić, żeby być zauważonym?
Znaczy nie ma takiego jednego sekretu, gdzie mogę powiedzieć, że okej, zrób to i będziesz miała sukces. To jest naprawdę ciężka praca.
Co ty zrobiłaś?
To trzeba walczyć o siebie. Ja miałam szczęście, że zrobiłam sesję zdjęciową dla takiego fotografa, co później dostałam okładkę w Holandii, Maxem. I wtedy ta menadżerka akurat u niego była, patrzyła na jego portfolio i coś w moim zdjęciu jej się spodobało i na moim zdjęciu zatrzymała się i pytała, kto to jest ta dziewczyna, chcę się z nią skontaktować. No i od tego się to wszystko zaczęło.
Wychowałaś się w bardzo skromnej rodzinie. Były takie chwile w twoim życiu, że w Chicago, tam gdzie mieszkałaś, po prostu nie mieliście pieniędzy na wszystko, co jest potrzebne do życia, że bywało bardzo skromnie.
Tak, mama wyjechała ze mną, jak miałam 5 lat, może miała chyba $100 przy sobie i tata przyjechał 3 lata później, no i pracowała w fabryce 7 dni w tygodniu, 12 do 15 godzin dziennie. Jak tata przyjechał, też bardzo dużo pracował, no i robili wszystko, co mogą, żeby się dorobić, żeby jakąś przyszłość dla dzieci dać. No i przez ileś tam lat pracowali ciężko i pożyczyli pieniądze, kupiliśmy swój pierwszy dom taki, co później wyremontowali, no i powoli zaczęło się dla nich wszystko w Ameryce dziać, ale na początku było ciężko, chodziliśmy, nie mieliśmy auta, chodziliśmy do takich sklepów, co używane ciuchy były i takie były początki.
Czułaś się przez to gorsza? Czułaś, że masz gorsze szanse?
Nie, w ogóle się nigdy nie czułam, że jestem inna, bo to tak było, że bardzo blisko byłam z rodziną, nie chodziłam nie wiadomo gdzie i moje znajomi, nie wiem, nigdy się tak nie czułam, mama nigdy taką atmosferę zrobiła, że nigdy się nie czuliśmy, że mamy mniej.
Mama musiała być bardzo silną kobietą, skoro poradziła sobie z dwiema dziewczynami na obcej ziemi.
Tak, tak. Mama była bardzo dzielna i wyjechała z Stanów, żeby mieszkać, żeby być ze swoją siostrą i swoją mamą, ale naprawdę mama taką atmosferę zawsze robiła w domu, że Trzeba być mocnym, trzeba zawsze być uśmiechniętym, zawsze dziękować Bogu, co się ma, obojętnie co się ma. I ja myślę, że dlatego jestem taka mocna, bo moja siostra jest trochę inna, moja siostra jest bardziej taka sensitive.
Wyobrażam sobie, że bardzo musiała przeżyć to, że odpadła w Tańcu z Gwiazdami w Polsce.
No, niestety bardzo przeżyła, dlatego że bardzo starała i bardzo się cieszyła, że w ogóle miała szansę być w tym programie. I ja byłam bardzo w szoku, że wypadła, dlatego że jak ja robiłam Taniec z Gwiazdami w Ameryce, nie byłam jednej z największych gwiazd tam, ale widzowie dali mi szansę, bo ciężko pracowałam nad tańcami, dobrze tańczyłam i mnie polubili i mnie trzymali długo. I w Polsce było inaczej.
Tak, no to niesamowite, dlatego że ty odpadłaś czwarta od końca.
Tak, i bym dłużej pewnie została, jakby nie te ogromne imiona, co były w moim sezonie.
Z kim byłaś w Tańcu z Gwiazdami w Stanach?
Donny Osmond i Kelly Osbourne to są dwa ogromne imiona w Ameryce, to jest tak jak, trochę jak tak Dynasty, ogromne Dynasty, co mają rodzinę, tak, co byli może przez 30-40 lat w tym biznesie.
Ogromna dynastia. Co to oznacza w Ameryce, kiedy każdego wieczora Taniec z Gwiazdami ogląda blisko 20 milionów ludzi?
Byłam. To jest jeden z najbardziej popularnych programów w Ameryce i żeby być w takim programie, to naprawdę oznacza, że ma się ogromne osiągnięcie i szacunek w tym biznesie, że w ogóle ktoś zna twoje imię i wie, kto ty jesteś i ci daje taką szansę.
Poczułaś potem skok popularności? Jak reagowali na ciebie tam w Stanach?
Tak.
Mówili Polka, ta dumna Polka, ta pracowita Polka, ta seksowna Polka?
Znaczy ja zawsze mówię, że jestem bardzo dumna, że jestem Polką. Nawet, że mieszkam w Ameryce, że jestem Polką, co mieszkam w Ameryce. I oni też na mnie zawsze mówią, że na mnie mówią Polką. Bo w każdych wywiadach mówię, że jestem Polką, to oni to wiedzą, ale zaczęli dzieci do mnie podchodzić, bo moja cała kariera były magazyny, to bardziej tacy świat mody, a teraz normalna Middle America, co mamy dzieci, co może nie znali, kim ja byłam przed Taniec z Gwiazdami. To było fajne przeczucie.
Oglądałam parę odcinków z twoim udziałem i właściwie w każdym z nich, kiedy pojawiałaś się, poruszałaś temat związany z pomocą dla zwierząt, z ochroną praw zwierząt. Masz na koncie bardzo spektakularne, niezwykle kontrowersyjne kampanie na rzecz zwierząt zrobione dla organizacji PETA. Chciałaś, żeby aż tak szokować?
Znaczy pierwsza, ta I Rather Go Naked Than Wear Fur, gdzie nic nie miałam prawie na sobie. Nie myślałam, że będzie takie ogromne, dlatego że to już dużo sesji robiłam, co Co było sexy i nie myślałam, że będzie takie coś ważnego. Ale drugi raz, jak PETA do mnie przyszła, mówiłam im, że ja chcę coś zrobić takiego wielkiego, coś, co jest bardzo controversial. Ale zanim zacznę o tym mówić, ta pierwsza PETA, co myślałam, że nie będzie miała ogromnego głosu, PETA mi powiedziała, że to jest jeden z najbardziej popularnych z ich campaign, co oni kiedyś robili i robiły ogromne gwiazdy. No i drugim razem chciałam zrobić jeszcze więcej i właśnie zdecydowaliśmy zrobić, że jestem aniołek dla zwierząt, że jestem aniołek w kościele i pieski są pode mnie.
I to było to słynne twoje zdjęcie, ty w takich białych skrzydłach z krzyżem.
Tak, tak. I wiedziałam, że bez kontrowersji nikt nie będzie rozmawiał. Niektórym ludziom będzie się podobać, niektórym ludziom może się nie podobać, ale ja naprawdę nie dbam, dlatego że jestem tutaj, żeby walczyć o zwierzęta, ale że może niektórym ludziom otworzy oczy. I dlatego to zrobiłam.
I otworzyłaś.
Tak. Znaczy niektórym tak otworzyłam, niektórzy mnie krytykowali, ale po całym świecie był hałas i robiłam wywiady po całym świecie i dostałam to, co chciałam z tego i nawet ludzie do mnie pisali i mówili, o Boże, jakby nie ta kampania, jakby nie te wywiady, to bym w życiu nie wiedział, co się dzieje z tymi zwierzętami i bym nigdy nie był, czy była na stronie PETY i bym nie widziała tych wideo, jakie okropne rzeczy się dzieją do zwierząt. I to jest dla mnie najważniejsze.
Z okazji 30-lecia PETY otrzymałaś nagrodę for her successful PETA campaigns za twoje super kampanie.
<laughs> Tak.
Jak się czułaś?
Bardzo się dobrze czułam. Super, to było takie ogromne osiągnięcie, naprawdę.
Przyjechałaś tutaj do Polski i też postanowiłaś pomóc zwierzętom w Polsce. Jest mnóstwo rzeczy do zrobienia. Tutaj jest ogromny problem bezdomności zwierząt.
Tak.
Powiedz, jak sobie to zaplanowałaś? Co będziesz tu w Polsce robiła?
Znaczy, ciężko mi jest w ogóle powiedzieć, jak to mogę zrobić, kiedy to zrobię. Moja praca teraz jest, żeby najbardziej to rozgłaszać, żeby najbardziej ludzie o tym wiedzieli, że są takie rzeczy jak schroniska, żeby nawet jak po niektórzy ludzie mówią, nie mamy pieniędzy, nie możemy pomóc, okej, ale te niektóre psy, co są w klatkach, miesiące nieraz nie wychodzą na spacery. Możesz iść jako wolontariusz, albo masz stare jakieś tam kołdry na zimę, żeby im dać, albo puszki z jedzeniem i to jest dla mnie najważniejsze i cieszę się, jak na przykład fany do mnie przychodzą i mówią, kocham cię najbardziej za to, co robisz dla zwierząt.
Zawsze się wzruszasz, jak o tym mówisz. <laughs> Czy masz takie poczucie, że czasem w Polsce jest to ignorowane, co robisz, że śmieją się z ciebie, że mówią, że to robisz dlatego, żeby zwrócić na siebie uwagę?
Ci ludzie, co tak mówią, to obojętnie mogę być aniołem na świecie, będą mówić złe rzeczy. To są ludzie, co nie są szczęśliwi w swoim życiu, co nie chcą widzieć dobrego w innych ludziach i zawsze znajdą rzeczy, żeby innych krytykować. I takie ludzie, ja nie koncentruję się na takich ludzi, bo tak to bym w życiu nic nie robiła. I bym rzuciła ten biznes już bardzo dużo, znaczy już dawno, bo bym już nic nie osiągnęła, bo bym słuchała, co ludzie mówią, jak ludzie mnie krytykują i bym w życiu nie robiła to, co robię.
To właśnie była również twoja siła w momencie, kiedy nabijali się z ciebie, kiedy mówiłaś po polsku i tak.
Tak, na Top Model i wtedy zdecydowałam z Gosią z Avant, że zrobimy podkoszulki, napiszemy, your eyes are hypnotizing, you're shining like a star i pokazać ludziom, że mam dystans do siebie i naprawdę mogą śmiać się ze mnie, mogą mówić, co chcą, ale Joanna Krupa dalej będzie robić to, co Joanna Krupa chce robić, bo ja jestem, kim ja jestem.
Jestem pełna podziwu dla tego, co robisz i widzę w tobie niezwykle pracowitą i niezwykle oddaną swojej pasji osobę. Zawsze taka byłaś?
Chyba tak. Ja myślę, że od małego, tylko moja pasja, jak była mała, było inne. Znaczy, wiadomo, jako dziecko to miałam pasję, żeby mamie pomagać, żeby siostra się wychowała, ale zawsze ja myślę, że byłam taka pomocna. I to miałam od dzieciństwa i szybko urosłam, dlatego że musiałam pomagać siostrze, jak rodzice pracowali. Ja myślę, i rodzice zawsze uczyli mnie, żeby mieć duże serce do innych ludzi i może dlatego jestem taka związana, że chcę coś dobrego pokazać.
Jesteście wy teraz trochę takim klanem dziewczyn, które się trzymają bardzo razem, bo przecież i ty, i mama, i siostra występujecie w reality show, ale już jesteście <laughs> wszystkie razem, tak? Zależało ci na tym, żeby pokazać waszą siłę, siłę sióstr, siłę kobiet Krupa?
Znaczy w tym akurat reality show mamy nie ma tyle, ile bym chciała, ale mam nadzieję, że w następnym sezonie będzie. Tak, ale z siostrą, znaczy chciałam robić taki reality show, żeby pokazać ludziom, ci, co na przykład mnie krytykują, że okej, może ona jest ładna, może ma okładki, może jest szczęśliwa, może ma ogromną karierę. Chciałam pokazać ludziom, jestem normalna dziewczyna. Jestem taka dziewczyna, co sąsiad ma te same problemy z narzeczonym.
A nie uważasz, że gwiazda właśnie powinna być taka niedostępna?
Nie myślę. Myślę, że jak się pokaże ludziom, że się jest normalnym, się robi takie same mistakes, gdzie ktoś inny, ja myślę, że może bardziej ludzie otworzą oczy, że ojejku, to jest, okay, ona jest w tym biznesie, co ona kocha, jest w telewizji, jest na okładkach, ale ona jest exactly, jest taka sama jak my.
Co będzie, jeżeli wyłączone zostaną światła kamer, jeżeli twoje życie nagle przestanie mieć blask?
Nie wiem, wtedy będę się martwić, jak taki czas przyjdzie. Mam nadzieję, że nie przyjdzie taki czas.
Przyjechałaś do Polski dlatego, że postanowiłaś tutaj zrobić poważny biznes. Na czym on ma polegać?
Znaczy już kilka lat pracuję z firmą Esotic, co współpracuje w bieliźnie i zdecydowaliśmy razem zrobić produkt kosmetyczny Exotic Formula Push-Up Bra, gdzie kobiety przez 4 minuty dziennie sobie mogą dać maseczkę, co podnosi biust, co powiększa biust.
Powiedziałaś, że ja nie planuję future.
Tak, <laughs> bo jak się planuje future, to nieraz jak coś nie wyjdzie, to później się jest oburzonym. Niestety już było tak kilka razy, może więcej niż kilka razy w moim życiu. No i po co planować, jak się będzie później smutnym i jak coś może lepszego może przyjść.
Czego ci mogę życzyć?
Dużo pieniędzy dla zwierzaków. <laughs> Nie wiem, zdrowia. Myślę, że to jest najważniejsze. Jak się ma zdrowie, to można osiągnąć wszystko, jak się ciężko pracuje i jeśli ma motywację, ma dobrych ludzi naokoło.
Tego właśnie ci życzę, ale przede wszystkim życzę ci tego, żebyś przyjeżdżała do Polski, żebyś była tutaj razem z nami. I bardzo się cieszę, że mogłam cię poznać. Dziękuję ci bardzo za to spotkanie.
Dziękuję, jesteś słodka, jesteś kochana.
You too, so sweet.
Uhu! <laughs>
<laughs> No i tak to jest, kiedy ten męski świat chociaż na chwilę zrobi miejsce pięknym kobietom. Od razu robi się bardziej ekscytująco. Zwłaszcza kiedy moim gościem jest tu w Radiu PIN Joanna Krupa. Dziękuję bardzo za to spotkanie i zapraszam na www.onaonaonacom w piękne strony kobiety. A Joanna jest na pewno jedną z najpiękniejszych kobiecych stron. Dziękuję.